W czwartek dwudziestego czwartego października oficjalnie otwarto halę sportowo-widowiskową w Ziębicach. Na ten obiekt Ziębiczanie czekali ponad dwadzieścia lat. Teraz mają jeden z najnowocześniejszych obiektów na Dolnym Śląsku.
Jestem bardzo szczęśliwy, że udało się to, w końcu to zadanie zrealizować. Jesteśmy w takim momencie, że kilka dni temu do, dosłownie otrzymaliśmy informację o jedenastu milionach z Unii Europejskiej. Wspaniały dzień dla nas, bo dzięki temu udało się zrealizować inwestycje z osiemdziesięciopięcioprocentowym dofinansowaniem środków rządowych, europejskich. Jest to naprawdę duże wsparcie i duża ulga dla budżetu gminy Ziębice. Inwestycja, która kosztowała czterdzieści dwa miliony, z budżetu gminy Ziębice kosztowała nas siedem milionów, trzydzieści pięć milionów to, są, to jest cały montaż finansowy.
Ziściły się marzenia Ziębiczan o nowoczesnym obiekcie hali sportowo-widowiskowej w Ziębicach. Niebywale wielki obiekt i inwestycja na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Budynek posiada przepiękne boisko sportowe, na którym mogą ćwiczyć takie dyscypliny jak koszykówka, siatkarze czy piłka ręczna, jak i również pełno wyposażoną siłownię, salę fitness, ogromnie trudny montaż finansowy, który udało się wykonać, trudna decyzja pana burmistrza, ogromne wsparcie Rady Miejskiej w Ziębicach i jest hala sportowo-widowiskowa w Ziębicach.
Na miejscu w obiekcie posiadamy systemy inteligentnego sterowania oświetleniem, panele fotowoltaiczne na fasadzie oraz na dachu. Wszystko jest inteligentnie zarządzane z poziomu biura. Wszystkie oświetlenia w korytarzach, światła na sali, wszystko jest sterowane z tabletu bądź komputera. Również nagłośnienie, cała spikerka, mamy najlepszy sprzęt, najlepszych firm. No wszystko jest przygotowane pod naprawdę, można powiedzieć, światowe wydarzenia. Nawierzchnia ma wszystkie certyfikaty światowych federacji piłkarskich. Spełnia najwyższe wymogi. No, na tej nawierzchni też również gra reprezentacja Polski, na przykład w siatkówkę. Wierzę głęboko, że to miejsce stanie się kuźnią nowych talentów i, i będziemy mieć naprawdę niesamowitych sportowców w gminie Ziębice, znanych na całym świecie.
Ja myślę, że tutaj będzie przede wszystkim miejsce dla naszej młodzieży, dla, dla naszych dzieci. Jak widać było dzisiaj, mamy wiele różnych klubów, wiele różnych dyscyplin sportowych, którymi zajmują się nasi młodzi mieszkańcy. Zapraszamy również seniorów, zapraszamy również tych, którzy chcą korzystać z naszej siłowni, która już za chwilę będzie dostępna dla mieszkańców. Będzie to centrum wydarzeń, będą tutaj się odbywały prezentacje, będą się odbywały widowiska, koncerty. Także nie tylko sport. Chcę, żeby to było takie serce, serce miasta i gminy Ziębice.
Obiekt jest dostępny dla wszystkich mieszkańców. Jesteśmy otwarci od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej trzydzieści. W ciągu dnia odbywają się zajęcia W F u. Po godzinach będą się odbywać treningi zespołów wszystkich tutaj, które są w gminie Ziębice.
Już pierwsze mecze minionego weekendu pokazały, że hala będzie tętniła życiem.